Kolejny dzień. Dzisiaj trochę później, bo chwilę po 9:00. Zeszło mi trochę z montażem. Jezu, boję się go. Idziemy do kur, widzę, że ktoś już je otworzył. Mogę sobie wcześniej wyjść, to w sumie dobrze. <coughs> O Boże. No nie. Co tu się stało? Nie mam do was siły. Nie mam siły. Ja pierdzielę. No nie. Czy jest jajko? Czemu jajka nie ma, no? Powinno być, dzisiaj już jest trzeci dzień, odkąd jedna ta kura nie niesie. Dobra. Zaraz przyniesiemy nowej wody, ale na razie sama. Ej, a ty co tutaj na boku? Halo? Przepraszam, panie. A to jest tu. Możecie sobie wyjść, jest ciepło.
Dzień dobry. Dobra, zobaczymy się pewnie po południu, kiedy przyjdę zobaczyć, czy nie ma jajka. To zaraz. Mały update, dolałam im więcej wody, bo zrobiłam to bardzo nieumiejętnie. I wystawiłam tutaj karmę, żeby mogły sobie, że tak powiem, podejść na podwórku posiedzieć, a nie tylko tutaj. No i podgryzanie trwa cały czas. Będę musiała kupić białko, bo no na grupie facebookowej ktoś powiedział, że to niedobór białka. Tylko możecie mi napisać, jakie białko byłoby najlepsze. Bo szukałam coś na internecie, ale no nie wiem. Nie wiem jakie. W ogóle jest tak ciepło, że chodzę w krótkim rękawku. A te dzieci nie chcą mi dziubać tej trawki tutaj. Zobaczymy, może wystawię jedną. Tej nie. Jakąś taką wolną kurę. Taką, która nie jest zbyt zajęta. Chodź, ty nie jesteś. No już. Widziałam, że nie jesteś zajęta. Patrz. Masz tu trawkę, nie?
Jest tu trawka, ale nie możesz rozgrzebywać. O, urwę ci tego. Spróbujesz? Możecie mi napisać, kiedy one zaczną jeść, po jakim zachowaniu mam to stwierdzić. Wiem, że prawdzi się po grzebieniu. No ale jak na razie wszystkie białe mają czerwony grzebień i się nie niosą. Stanęło na dwóch jajkach i dalej nie ma. Miało być wczoraj, a dzisiaj jeszcze nie ma. Wczoraj nie było, dzisiaj też nie. Tamte się kąpią. Tutaj gryzie. Dareczek. U tamto śpi jak słodko. No, cieplusio jest. Dobra, ja muszę opanować tę sytuację, bo kurde mać, no. Piaskiem mi sypiecie. Dobra. Odezwę się, jak będę sprawdzić, czy są jajka, bo wcześniej miałam sprawdzić, ale no. Rozwój sytuacji chciałam wam przedstawić. Główka. Czarna. Zakończysz? Przywitasz się?
Nie.
Terapia kurza. Ale są za tobą. Odwróć się. Tych nie lubię. Te się boją.
Ja nie wiem, kto mi to złamał. <clears throat> No możemy wyjść na dwór. No idź.
Czekaj.
Dorcia. Jejku.
Stawcie moje buty.
Kolorowe to jest ciekawie. Chodź, wyjdziemy. Jak psik, to kury są.
Mogę wyjść?
No to postaw kroka.
Co na kurę?
No nie na kurę, obok kury.
Kysz.
Patrz, jak ładnie jabłuszko wcinają. Tu jeszcze są robaczki.
Kury mi gryzą buty. Kury mi gryzą buty. No.
Mamy załatwić kury. Zachód słońca. Nie wiem, czy mi tata nie zamknął. Zobaczymy. Przeliczymy i zobaczymy gdzieś jajko. Więc babki już zamknięte. Gołębie też. Mam wrażenie, że słyszałam jakąś skórę. A, to moje. Zamknięte, tatuś zamknął. Jeszcze podejrzymy, gdzie one śpią. Kurde mać, no tam. Dlaczego nie na grzędach? Dobra, interweniuję, bo się już tam gryzą. O kurde. Dzień dobry. Światełko zapalimy. Okej. Jezu, okropnie się to światło zapala. To już się nie... Okej. Dzień dobry. Przyszłam zobaczyć, czy jest jajeczko. Maluszki moje.
Ale obawiam się, że nie ma. Tu nie ma. Nie ma, nie ma. Cholera jasna, gdzie są jajka? Ile ma się tu rano wam... O nie, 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 nie! Jezu! No chodź, wsadzę cię z powrotem. Bo spadłaś. Tam śpi. Ja bym wolała, żebyście na grzędach spały. Tu jest cała grzęda, nie? Jezu, ale zimno jest. Nie no kurde, czemu nie ma tego jajka? Jestem załamana. Ładne gniazdko mają. O, nie widać. Dobra, kurde, nie będzie widać. No trudno. Tu nie. No bo macie się te wszystkie gniazda, ale raczej nie ma. Dobra, jutro mi już macie znieść, bo normalnie was skrzywdzę. Nie no. Nie krzywdzę kurek malutkich moich, kochaniutkich. Dobra. To będzie tyle na dzisiaj. Kuratorium Bluszcz. Piękny jest ten kurnik, uwielbiam go. Chowają się, żeby ciepło było. Nie żryj tego. Dobra. Idę, śpijcie sobie. Mam widzieć jutro jajeczko, dobrze? Do jutra, pa pa.